Siemaneczko kochani, z tej strony oczywiście yy, Disco Frodo. Yy, lecimy w następnym kawałkiem oczywiście mojego lepszego rapera, czyli Kubańczyk, Lady Pank. Zachęcam sobie łapki w górę i subskrypcji na tym kanale, a już więcej niedługo następne odcinki i te wszystko. Lecimy kochani. Zaczynamy. Mydlo. I lecimy. Prawdziwy rap, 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 hap, hap, hap. Ja siedziałem w aucie sam, grało Lady Pank. Palu paron gra w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytet zmienił czas, choć przynosił dobry graz. Zajął świat. W aucie sam grał, grało Lady Pank, gdzieś na polu paron gra w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytet zmienił czas, choć przynosił dobry graz. Będą przemierzają świat. Telefon robi big big, a oni chcą tutaj hit hit, więc piszę tutaj go mik mik, jak myki, i jak taniki, i jak dupa, jak ten big big, to co w głowie się tu liczy, ej! Chciałem wyrwać się z tej dziczy, zakręt bym był dany, jakbym to na ulicy. Mówili mi mistrz kierownicy, przez przeznaczałem wszystkie piki. Jadę sobie są lekcji, sobie lekcji nie mam żadnych żadnych bazer, bo zakazy wszystkie pieprze. Zakazy wszystkie pieprze, mnie nie klanka nie dogoni, no bo wszędzie cisnę dwieście. Pięknie ja jem sobie śniadanie, dzwoni do mnie mordeczka, mówi Kubuś rozjebane. Nabicie choć raczej to pływanie, kiedyś było inaczej, teraz leje się dżechtanie. Ojciec sam grał, grał Lady Pank, na polu baron za nocy spadających gwiazd. Śmiałem cały świat, priorytet zmienił czas, przynosił dobry gras, będą przemierzają świat. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank, gdzieś na polu baron za nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytet zmienił świat, przynosi dobry gras, będą przemierzają świat. Przemierzają świat, zobacz ilu naprawdę został, ilu zabrał czas. Ej, ziomy z piaskownicy, każdy siano teraz liczy i się spełnia sen z ulicy. Marzy o Versace i mu idzie w życiu rację, drugi top jeden na macie, trzeci tylko o temacie, czwarty talent wojskowy, ale trochę się pogubił, chociaż nogi sprawne, no wybrał melas, no i dupy. Pluty. Też musiałem. Więc komenda znała, z Marią koniec związku, ona była w szoku jak na winnym soku. To się zmieniło jak widzę w porach roku. Jakby w porach, porach roku. Jak mi widzę w parach roku. Jak mi widzę w porach roku. I Gdzie siedziałem w aucie sam, grał Lady Punk. Na polu baran gra, w nocy spadających gwiazd, rozkminiałem cały świat, priorytet zmienił czas, przynosił dobry gras, będą przemierzają świat. Siedziałem w aucie sam, grał, grał Lady Pank, gdzieś na polu paroda, w nocy spadających gwiazd, rozkminiałem cały świat, priorytet zmienił hajs, przynosił dobry gras, będą przemierzają świat. Konie oczywiście to był Kubańczyk i oczywiście Lady Pank, a ja zachęcam do, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale, bardzo ważna, bo nie przegapicie następnych materiałów i następnych moich wykonanych hitów bez kobitów. Pozdrawiam, Disco Frodo.